Panie i panowie, przed nami starcie w formule M M A zakontraktowane na dystansie trzech rund po pięć minut w limicie kategorii piórkowej. Sponsorem pojedynku jest Lubuska Spiżarnia, a walkę w klatce poprowadzi sędzia Piotr Jarosz.
No i myślę, że przed nami bardzo ciekawa walka. Wojciech Kazieczko miał epizod w K S W.
Bardzo.
A, no i dzisiaj staje naprzeciwko Dominika Gierowskiego. Gierowski szorty czerwone, Kazieczko szorty czarne. Zasady M M A, trzy rundy po, po pięć minut.
Myślę, że będzie tu co oglądać.
Też myślę, że będzie tu co oglądać. Jestem wielkim fanem stylu właśnie Wojtka Kazieczki, szczególnie w stójce oczywiście, no bo z tego się wywodzi. Ale no zobaczmy, zobaczmy jak się rozwiną, zobaczmy co panowie pokażą.
Runda pierwsza.
Widać, że obaj zawodnicy mają spore wsparcie na trybunach też, słychać z każdej strony troszeczkę emocji.
Widać, że to będzie dynamika.
Tak, no zdecydowanie. Waga jest lekka, panowie doświadczenie mają, także możemy się spodziewać świetnej walki.
Ale bardzo ładny low kick.
Bardzo ładny low kick i to też chyba było poniżej kolana właśnie.
Tak.
Wydaje mi się, że to było na łydkę.
No to mo mo mogło zaboleć.
Tak, te low kicki lubią, lubią zabrać ochotę do walki. No, kolejny przestrzelony. Dużo zwodów, dużo straszenia, ustawiania.
Tak, dużo markowania. No i teraz.
Pierwsza próba skrócenia dystansu do jakiegoś tam klinczu czy obalenia ze strony Dominika Gierowskiego, ale Wojtek sprytnie odwrócił tą sytuację pod klatką i teraz to on wciska Dominika w siatkę.
No, te kolana na pewno.
Bardzo dynamiczne te kolana, nie?
Tak. Takie ostre.
Tak, dokładnie. No i mamy klincz pod siatką, tak, z obu stron kolana, jakieś tam pojedyncze ciosy, ale myślę, że warto by było albo pójść po obalenie, albo ten klincz rozerwać.
Ale z dwóch stron te kolana lecą. No myślę, że to... Tak. Tak. Myślę, że to, to taka statyczna dosyć... Niekorzystna chyba ani jedno, dla nie, ani jednego, ani drugiego. Dobra, panowie. Działamy.
Jest próba złapania za głowę jak do gilotyny, ale myślę, że tam to jest póki co daleko.
Tak, tak też też się wydaje. Chociaż...
Chociaż z tej perspektywy ten uchwyt wygląda na odrobinę ciaśniejszy, no.
Teraz chyba... Chyba tam dopiął.
Tylko nie wiem właśnie, czy tam jest jedna ręka, czy dwie. W każdym razie ten uchwyt z tej perspektywy wygląda...
Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. E, zerwane.
Okej, jedna ręka. Dobra. I mamy powrót, powrót na środek klatki.
No i lecimy, panowie! Tutaj mocny doping ze strony kibiców Giera. Wow.
I też mocna bomba ze strony Giera.
Tak, tak.
No wie, wiem e, na pewno, że walka dla Kazieczko miała być to taka walka na powrót do K S W e, i miało być to takie przytarcie, a wziął sobie przeciwnika z takiej górnej półki, jeżeli chodzi o to, co miał do wyboru, z tego co wiem.
Wiesz, to jest nadal młody i ambitny zawodnik. Myślę, że on nie chce robić walk też na pewno z byle kim, co zresztą widać po chłopakach, że to nie są, to nie są przypadkowi goście, nie?
Tak. Tak.
Oni na pewno umieją się bić, no widać to po każdym ruchu, każdy zwód, każde zamarkowanie, każdy cios jest precyzyjny i naprawdę widać, że chłopaki reprezentują wysoki poziom i mimo małej wagi widać, że te ciosy też swoje ważą.
Tak. Tak. Ja powiem ci tak e, e, osobiście, jak pogadałem e, z chłopakami, e, szczególnie Kazieczko, to widać, że ten chłopak e, bardzo w duże nadzieje pokłada właśnie w walkach. Widać, że on tym żyje.
Tak, tak, to jest zdecydowanie pasjonat, no.
Widać, że on jest... E, tak, dokładnie. I to w nim widać, to po prostu w nim widać. On emanuje tym. No i teraz fajna wymiana, ale ten high kick.
Ciekawy high kick, taki zaczepny też, bardzo ładny.
No ten kąśliwy.
Tak, bardzo dynamiczne te ciosy, te kopnięcia. Na razie
Kazieczko też bardzo dużo wagi robi. No i to taka <laughs> prowokacja. Lubimy to.
tor Toreador, tak, tu oboje chyba zebrali nawet w tej sytuacji.
Ależ to ładne było! Ależ długi ten prawy. Tak. No.
I mamy kolejną próbę obalenia.
Ale ładnie obalił.
Bardzo ładnie w tempo.
Ładnie podcięta noga.
I teraz Dominik Gierowski z góry w półgardzie. Maciek, Maciek, przepraszam, <laughs> pomyliłem z bratem. Wojciech Kazieczko na plecach, na środku klatki, także stąd będzie ciężko wstać. Musiałby się przesunąć aż pod siatkę, żeby sobie ułatwić trochę ten proces wstawania.
Tak. Na razie chyba próbuję ustabilizować sobie tą pozycję.
Tak, dobra kontrola ze strony Dominika, ale, ale mało ciosów.
I to jest też, tak, to jest też widoczne u e, doświadczonych już zawodnikach, że nie próbują za wszelką cenę e, od razu mając pozycję dominującą z góry e, atakować, tylko pierw próbują sobie ją ułożyć.
Najpierw stabilizacja, potem idziemy dalej, nie?
Tak.
I to tak.
Tak, to widać od razu.
I mamy ground and pound, też kilka łokci z dołu.
Mi się wydaje, że już ta runda tak się skończy.
Tak, Wojtek tam próbował postraszyć duszeniem.
Ciężka do oceny, ale ten, te obalenie bardzo dużo znaczy w tej rundzie.
Obalenie i ta kontrola w parterze, myślę, że też mogły, mogły tę rundę skraść.
Tak.
Filip, ja myślę, że ta, ten pojedynek obejrzymy w pełnym czasie.
Myślisz?
Myślę, że wszystkie rundy.
No zawsze jest taka szansa, ale tu myślę, że panowie są też dosyć dynamiczni i precyzyjni, więc wiesz, mamy jeszcze dwie rundy i chciałbym w sumie oglądać pełny ten pojedynek, bo dużo się może wydarzyć, ale jak to z dobrymi uderzaczami bywa, nie zawsze dają nam pełne pojedynki, nie?
Tak. Tak, ale wiesz co, też e, z doświadczenia tego, z pozycji ogląda, oglądającego, to wiem, że waga lekka też, e, nawet jak się trafią, to są to ciosy, które nie, zazwyczaj nie gaszą tego światła, więc
Runda druga.
Wiadomo, indywidualna kwestia zależy od zawodnika, ale rzeczywiście często tak jest, że w tych niższych wagach raczej jest zasypanie kogoś gradem ciosów niż jeden cios, który właśnie wyłącza światło.
możemy... Tak.
No i panowie znów badają się w stójce. Dobry wewnętrzny low kick Dominika Gierowskiego.
Tak, Kazieczko powinien troszeczkę markować tego e, prawego e, low kicka, myślę. To by na pewno e, skuteczniejsze było w, w końcowym efekcie.
Ale bardzo ładnego fronta tam wsadził.
Tak, bardzo ładnie. Myślę, że tu prawy, lewe, lewe i prawe by zadziałało. Trochę daleko, taki kontrolny tylko. Próba high kicka.
Tak, no ale cały czas właśnie dużo zwodów, dużo przyruchów, dużo czarowania po to, żeby sobie stworzyć...
O, ale ładnie teraz.
Piękny. Po to, żeby właśnie sobie stworzyć sytuację do, do czystego ciosu lub kopnięcia.
Widać, że obydwoje panowie mają ten spokój w walce, że kontrolują to wszystko, co się dzieje.
Tak. No, kwestia doświadczenia, obicia się też pewnie w innych formułach i, i generalnie startów, ale widać, że no, bardzo przytomni są.
Tak.
Druga runda, a oni od... Każdy cios jest zmierzony, ważony tak. i po prostu, wiesz, szukają precyzji na pewno, nie?
Tak, tak, tak. To nawet chyba się uśmiechnęli do siebie panowie.
Tak, tak. No. Bardzo ładnie też skontro, przechwycony front i skontrowany zaraz lowem. Ciekawa sytuacja i mamy kolejną próbę klinczu, ale nieudaną.
<laughs> Kazieczko ma taki styl trochę... Ale o, teraz ładnie to.
Bardzo ładnie, z prawej na lewą.
Kazieczko ma trochę taki styl, jakby był niby zmęczony, kopnięcie takie na zmęczeniu.
Tak, on właśnie czaruje, on bardzo czaruje. No dużo... Nie do końca wiadomo, czego się można po nim spodziewać przez całą walkę, nie?
Ale teraz ładny ten prawy.
No i to, co mówiłem. Moim zdaniem trochę bez sensu wyprowadzone te low kicki w powietrze, bo to zabiera mu siły, a nie dochodzą one do celu. Jakby przygotował sobie go bardziej. Ale, ale teraz ładnie. Ale jak to wiemy, łatwo się komentuje z boku.
Znowu trafione ciosy.
Jak to wiemy, łatwo się komentuje z boku.
Oczywiście, no z boku się to ogląda wszystko bardzo łatwo i przyjemnie. I ja w sumie się cieszę, że, że siedzimy w tak pięknych miejscach i że sobie oglądamy taką galę z bliska.
Wow. <laughs> Tak. Jest, jesteśmy szczęściarzami, że możemy oglądać i komentować e, takich zawodników, bo e, i na takich galach.
Dokładnie. Mamy dwie minuty do końca drugiej rundy. Rundy, w której...
Długie mają te ręce. <laughs> Powiem ci, chude, takie długie te szkity, ręce.
Tak, no... Chude, długie, kąśliwe, ale jak trafią, to wiesz, nie będzie co zbierać.
Tak, tak. Ja Kazieczko oglądałem walki właśnie K S W, jak dawał. I to były takie naprawdę fajne walki.
Mhm. Tak, tak. No ja się jakby dużo lepiej się znam z bratem Wojtka, ale, ale właśnie bardzo mi się zawsze podobał styl kickbokserski Wojtka Kazieczki, właśnie przez to, że był taki nieprzewidywalny, że on i latające kolana używa, i jakieś takie backfisty, takie wszystkie te szalone techniki.
Tak. Tak.
No ale to jest miłe dla oka, to jest miłe dla odbiorców.
Bardzo. Tutaj by przydało się na odejściu, żeby jeszcze tego lewego mu wcisnął. A, i to jest to.
Bardzo ładna akcja lewy prawy.
Jakby Wojtuś tam spróbował podwójnego lewego i wcisnąć tego prawego, to byłoby, myślę, na przełamanie dobre. No i proszę, jakie bardzo ładne obalenie w timingu, co?
Tak, na minutę do końca rundy mamy obalenie Dominika Gierowskiego.
No i zobacz. I kolejna runda może być zdobyta właśnie poprzez obalenie. Jeżeli teraz skontroluje tą pozycję, no to...
No bo celnych, czystych ciosów wiele tutaj nie było.
Tak.
Dużo, dużo było bardzo ładnych jakichś tam zwodów i markowania, ale rzeczywiście takich ciosów, które zrobiłyby wrażenie na rywalu, było mało.
Tak.
I teraz naprawdę to obalenie może nam troszeczkę
Tak, tutaj widzimy... Tutaj widzimy Kazieczkę, jak kontaktował się ze swoim narożnikiem. Przytomnie dosyć i, i no... Ciekawe, co mu podpowiadali. My tego nie słyszeliśmy, ale wydaje mi się, że Kazieczko będzie musiał w trzeciej rundzie mocno popracować, żeby wygrać ten pojedynek.
na pewno popracować, żeby nie dać się obalić.
Tak.
To na pewno, żeby tą walkę jak najdłużej utrzymać w stójce, no bo jak widzimy już drugą rundę z rzędu w parterze niestety daje się kontrolować. Dominik Gierowski też robi świetną robotę, nakładając cały czas presję i w tym parterze utrzymując tą przewagę.
Tak.
No więc trzecia runda przed nami, ja myślę, że może być szalona.
No i mamy, panowie i panie, trzecią rundę. Tak jak mówiłem, na pełnym dystansie. Ja powiem ci, że chyba mógłbym obstawiać te total bety wszystkie. <laughs>
Obstawiaj, obstawiaj.
Nie, bo to w momencie, kiedy bym tylko obstawił, bym nic nie trafił wtedy. Zawsze tak było. Wiesz kiedy, <laughs> wiesz ile wygrałem najwięcej?
Dawaj.
<laughs> pięć dwadzieścia. <laughs> Przysięgam. Za dwójkę obstawiłem jakiś tam pojedynek.
Gratuluję.
Dwa kóły. Jest to za mało lata.
No ale to to jest ponad sto procent.
Tak, no słuchaj.
Wielkie gratulacje.
Dziękuję bardzo.
No i panowie już lekko naruszeni trudem tej walki, ale nadal gotowi.
Runda trzecia.
Nadal, nadal widać, że ruszają się dynamicznie. Nadal chcą wymieniać ciosy. Trzecia runda tego starcia.
O, ale teraz idą na wymiany, a to słychać aż. Niby lekka waga, ale to czuć.
Lekka waga, ale ciosy dynamiczne i ręce ciężkie. Dużo tego straszenia, tych zwodów cały czas po stronie Kazieczki.
Tak. A i teraz ładnie chcą podbródkiem.
No i badają się panowie, badają, szukają tego dystansu, żeby zadać e, decydujący cios.
Gierowski bardzo mądrze zawalczył w poprzednich rundach.
Tak, tak, no póki co, póki co ta walka myślę, że układa się po jego myśli, ale, ale no wiadomo, jest to M M A, wszystko się wydarzyć jeszcze może.
Ładny teraz low kick na łydkę. Tak.
Szczególnie, że panowie jeszcze są pełni sił i cały czas oboje chcą wymieniać te ciosy i napierać do przodu.
No tutaj raczej nam nie grozi to, że wyładują akumulatory.
No nie zapowiada się.
Jest trzecia runda, oni naprawdę świeżo się ruszają i myślę, że od drugiej rundy Kazieczko będzie bardzo mocno chciał zaryzykować.
Minuty.
Od drugiej minuty.
Trafił prawym.
Weszło. Lewy na lewy.
Lewy prosty, ale też trafiony tutaj, myślę, mocniej przez Wojtka Kazieczkę.
Ale teraz...
I pierwszy w sumie raz bardzo ładnie tutaj wybronił, prawie odwrócił obalenie, no i podkręca. Widać, że ma w sobie gen showmana. Wystawia język, coś tam do siebie się uśmiechają czasem.
Tak. Tak, tak, tylko musi się skupić bardziej naraz na, na stworzeniu przewagi w tej walce, no bo jednak te dwa obalenia mają na pewno decydujący wpływ na to, jak będzie wyglądał końcowy wynik tej walki. A jak widzimy, Gierowski cały czas też napiera.
Cały czas idzie do przodu, cały czas też trafia i się odgryza tymi ciosami.
I też podejrzewam, że będzie chciał obalić go na e, koniec spotkania.
Tak, w drugiej połowie pewnie tej rundy na pewno będziemy, możemy, możemy się spodziewać obalenia, no bo w poprzednich rundach to po prostu działało.
Tak. Tak.
Jeżeli w poprzednich rundach to przynosiło efekt, to, to po co to zmieniać?
To jest ładny ten lewy taki na odejściu, ale e, nie w pełnym mm, jakby zakresie.
Niepełny skręt, tak, niepełny zakręt.
Tak.
No.
Ale teraz ładnie lewy, prawy zadziałał. Próbował na schaby.
Ciekawy ten front, chybiony.
Ale ładnie teraz prawy, to, to chcemy, takie awantury chcemy.
Ale piękne rozerwanie klinczu. Tak, piękne, po rozerwaniu klinczu dwa mocne ciosy. Super akcja.
No Kazieczko, myślę, że powinien się wziąć do roboty teraz mocno i pokazać, gdzie raki zimują. <laughs>
Kurde, ta walka spokojnie myślę, że mogłaby potrwać z pięć rund i ci panowie dalej by się ruszali w takim samym tempie, a my z tą samą ekscytacją byśmy sobie oglądali te wymiany.
Tak. Tak, tak. <laughs> Zauważyłeś, że to jest to samo tempo od pierwszej minuty do ostatniej?
Nie ma żadnej różnicy, nie? Czy pierwsza runda...
To już teraz pięknie! Prowadź!
Oj, bezpośrednio. Ciekawe sytuacje tu się dzieją. Były przestrzelone ciosy, próba wskoczenia za plecy, nieudana.
No i czy...
I teraz Dominik Gierowski kręci się po dźwignię na nogę.
Czy to... Czy Kazieczko skontroluje tą pozycję?
No i póki co robi to bardzo dobrze, ale pięta wyszła. Nie ma dźwigni na nogę, wstajemy do stójki, wymieniamy ciosy.
Ajajaj. Wstajemy, panowie!
Pięknie.
Ostatnia minuta, dajemy się wszystko!
Dzieje się, super. Ostatnia minuta walki. Mieliśmy przerywnik parterowy.
Bardzo fajnie się to ogląda. No i już widać trochę zmęczeny, ale ten prawy wszedł. I jeszcze raz unik pięknie. Myślę, że panowie stanęli na wysokości zadania i dostarczyli nam super emocji.
Zdecydowanie. No mi się ta walka podoba bardzo. Jestem ciekaw tych ostatnich sekund.
Tak.
I werdyktu, szczerze mówiąc.
Bo powiem ci szczerze, nie chciałbym sędziować tej walki.
Werdyktu jestem bardzo ciekaw, no. No, naprawdę. Dobra praca głową.
trzydzieści sekund.
I wracamy na środek.
Czy Kazieczko, czy, czy Gierowski?
Gierowski.
Oto jest pytanie. Na pewno przed odbiornikami zadajecie sobie to samo pytanie. Kto będzie zwycięzcą tej walki? To zostawimy już sędziom. dziesięć sekund. Ostatni zryw. Jeszcze próbuję chyba go obalić pod punkty.
Tak, chciał chyba spróbować wyniesienia. No ale mamy koniec walki. Trzy rundy za nami, trzy rundy pięknego M M A za nami.
Panie i panowie, zapraszamy już teraz do klatki pana Adama Mocnego z Lubuskiej Spiżarni, którego już za moment poprosimy o wręczenie pamiątkowych pucharów obu zawodnikom.
Zostawiamy werdykt sędziom.
Panie i panowie, po trzech pełnych rundach tego pojedynku o wyniku tego starcia zdecydowali sędziowie punktowi, którzy nie byli zgodni w jego ocenie, a walkę punktowali następująco. Filip Niemkowicz dwadzieścia dziewięć dwadzieścia osiem Kazieczko. Łukasz Porębski dwadzieścia dziewięć dwadzieścia osiem Gierowski. I sędzia Jakub Kowalski dwadzieścia dziewięć do dwudziestu ośmiu dla niejednogłośnego zwycięzcy, którym zostaje Wojciech Predator Kazieczko!